Witam w długoplanowym odcinku Anegdot z Kacprem. E, dzisiaj przenosimy się do Hiszpanii, a dokładnie do studia Quien Quiere Ser Millonario, aczkolwiek ten program był, powstał na fali dwudziestolecia formatu, czyli po tym aplatacji u dołu. dwadzieścia Aniversario. Tylko nie wiem, czy jak się mówi hisz-, po hiszpańsku dwadzieścia, chyba kwintę. Tak wygląda logotyp. A tak wygląda studio. Czy wam coś nie przypomina? Tak, to nasze polskie studio. Hiszpania, jak Włochy, weszła w kolaborację z Polską, sądząc po tym studiu. Eee, ta wersja była prowadzona przez, e, ta wersja była prowadzona przez Juan Repor-, Juan Rebornata, prowadzącego znanego również z wersji hiszpańskiej Boom. A tak i ogólnie wszystkie grafiki powiązane z i wszystkie grafiki są na styl polski. Tak wyglądają pytania, a tak wygląda, a tak wygląda wygrana kwota. Jeśli chodzi o drabinkę, to tutaj mamy okrągły milion euro i stawki, których nie będę przytaczał. I co ciekawe, co ciekawe, koła ratunkowe nie są na górze, a z boku. A wśród nich jest pytanie do jakiegoś przyjaciela, bodajże eksperta. Tak czy inaczej Hiszpanie jak Włosi mają to koło. Co ciekawe, nie ma pytania do prowadzącego. Nie wiem, czy Bornet jak Urbański się nie zgodził, ale tak, a co ja się, czegoś ja się spodziewałem. No cóż, ale wchrzanić to, to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o Quien Quiere Ser Millonario realizowane u nas Polaków. Ja, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia.